Przepiszmy pierwszy przykład do zeszytu. Teraz naszym pierwszym zadaniem będzie zapisanie każdej z liczb w postaci potęgi o podstawie dwa. Więc musimy sobie zamienić czwórkę na potęgę o podstawie dwa i ósemkę na potęgę o podstawie dwa. Zatem cztery to jest inaczej dwa do potęgi drugiej. Bierzemy tę liczbę w nawias i dopisujemy jeszcze wykładnik równy pięć, bo ten wykładnik stał tutaj od początku. Następnie osiem to jest dwa do potęgi trzeciej. Bierzemy dwa do potęgi trzeciej w nawias i za nawiasem zapisujemy wykładnik, który stał tutaj od początku. Do tego dopisujemy jeszcze dzielenie przez dwa do potęgi dziewiątej. To się równa. Od tego momentu musimy zastosować prawa działań na potęgach. Czyli w tym miejscu i w tym miejscu zauważcie, że wykładniki potęg stoją obok siebie. Skorzystamy tutaj z takiego wzoru. Jeśli mamy a do potęgi n i jeszcze do jednej potęgi, to wtedy stosujemy taki wzór. A do potęgi n razy m. I tak też sobie tutaj zapiszmy. Mamy dwa do potęgi dwa razy pięć razy, tutaj to samo, dwa do potęgi trzy razy dwa. Podzielić przez dwa do potęgi dziewiątej. To się równa. Wyliczmy te działania tutaj w wykładnikach. Czyli mamy dwa do potęgi dziesiątej razy dwa do potęgi szóstej podzielić przez dwa do potęgi dziewiątej. To się równa. Teraz w działaniu mamy mnożenie i dzielenie. Zawsze w takim przypadku wykonujemy działania od lewej do prawej strony, czyli zaczynamy od mnożenia potęg o tych samych podstawach. Musimy tutaj skorzystać ze wzoru, który mówił, że jeśli mam mnożenie potęg o tych samych podstawach, to w takim przypadku wykładniki potęg musimy dodać. Co tutaj otrzymamy? dwa do potęgi dziesięć plus sześć podzielić przez dwa do potęgi dziewiątej. To się równa dwa do potęgi dziesięć plus sześć to jest dwa do potęgi szesnastej. Podzielić przez dwa do potęgi dziewiątej.
Mamy dzielenie potęg o tych samych podstawach, bo tu jest podstawa dwa, tutaj podstawa dwa. Co w takim przypadku robimy? Tutaj też korzystamy ze wzoru, ale ten wzór wygląda tak. A do potęgi n podzielić przez a do potęgi m to jest a do potęgi n minus m. Czyli jeśli dzielicie potęgi o tych samych podstawach, to pamiętajcie, że musimy wykładniki potęg odjąć od siebie. Zatem tutaj otrzymamy dwa do potęgi szesnastej odjąć dziewięć. To się równa dwa do potęgi szesnaście minus dziewięć to siedem. No i mamy rozwiązany pierwszy przykład.